Przed rozmową przypomnij sobie treść ogłoszenia, na które zaaplikowałeś, zaaplikowałaś. Zapoznaj się z opisem stanowiska, znajomość profilu działalności firmy i jej historii też może się przydać. A w razie wątpliwości nie bój się pytać. Podczas spotkania postaramy się na wszystko odpowiedzieć. PS. Dobrze jest przygotować sobie wcześniej na kartce listę pytań. Co do kartek, poprosimy też o to, abyś opowiedział, opowiedziała nam o swoim doświadczeniu, dlatego warto mieć pod ręką wydrukowane CV. Jak zadbać o czytelność CV? Podziel je na sekcje. Doświadczenie, wykształcenie, umiejętności, certyfikaty, znajomość programów i języków obcych. W sekcji wykształcenia podaj kierunek ukończonej szkoły lub studiów, a jeśli jeszcze się uczysz, zaznacz koniecznie tryb nauki, dzienny lub zaoczny. Jeśli firma nie podaje informacji o dress codzie, zapytaj o to rekrutera, rekruterkę lub wybierz bezpieczną opcję, np. klasyczną koszulę. Upewnij się, że Twój strój jest schludny, bez plam, dziur i zagnieceń. Zapytaj przed rozmową, czy będzie okazja do pokazania certyfikatów, portfolio lub innych materiałów. Jeżeli tak, zabierz je ze sobą lub miej je przygotowane w formie online. Jeżeli Twoja rozmowa kwalifikacyjna odbędzie się online, zadbaj o odpowiednią przestrzeń na takie spotkanie. Wybierz spokojne miejsce, sprawdź wcześniej łącze, mikrofon i kamerę. Jeśli łączysz się za pomocą komputera, to miej w pobliżu telefon jako zapasowe urządzenie w razie jakichkolwiek problemów. Wyśpij się, zjedz coś i przygotuj do rozmowy. Jeśli nie dostaniesz oferty, potraktuj to jako okazję do zebrania doświadczenia. Poproś o feedback i przeanalizuj rozmowę, aby zweryfikować, co warto poprawić.
Pamiętaj, jesteś super! Powodzenia!